Siemka, tutaj Szeregowy. Dziś zapre- Dziś zaprezentuję wam grę Brick-Fortes, e, tryb drużynowy Deathmatch. E, ta gra jest podobna do Minecrafta. Tak więc, że na pewno będziecie sobie tutaj, oj, na pewno będziecie sobie tutaj mówić, że jestem jakimś dziecko Minecrafta czy coś. Nie, a to jest gra podobna do Minecrafta, tylko jest oparta na strzelaninkach. Tak. E, bum, bum. No, gra jest bardzo fajna, moim zdaniem oczywiście. Jak mówiłem, to jest tryb drużynowy Deathmatch. E, nie ogarniam tej mapy, pierwszy raz w nią gram, tak więc, że na pewno będę tutaj lamić, muszę poogarniać troszeczkę. Z tego co tu widzę, to ta mapa jest podobna do Counter Strike'a jeden kropka sześć, mapa The Dust. To jest chyba mapa też The Dusty, czy jakoś tak. No tak wiem, że przypomniała mi się kiedyś lata z Counter Strike'a. O. Tutaj kampią. A, uciekaj. <laughs> No z tej gry było może tak parę odcinków. Jeszcze będą z innych gier. Typu też strzelaninki. A to zobaczycie może za niedługo na moim kanale. Tylko tą mapę muszę poogarniać. Um, jest tam przejście? Jest. Oj. A, to sam siebie już chodziłem. <laughs> A, uciekaj. O, dodam cię. Jest! Udało mi się go zabić. Gratulacje dla mnie. Jest, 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 jest. Zabiłem go, jupi. <laughs> To są też takie zadania dzienne. Oj. <laughs> Byłem na heada. W tej sytuacji nic nie mogłem zrobić. Ja tu będę chyba granatami ćpać, bo sam siebie zabiłem. Hmm. Totalnie na maksa. Film będzie trwać tak do te sto sześćdziesiąt punktów, które jest tam właśnie zaznaczone, że musimy tyle osiągnąć. Jestem na serwerze, gdzie mają gracze trochę bardzo lepsze bronie ode mnie. Tu mam jakiś taki radar ciotowaty, z którego jeszcze też nie wiem korzystać. Tam jest chyba jakiś, tam jest jakiś ludzik, idź tam, idź. Idź, jak cię zabiją, to cię zabiją.
A, to są mój. Na ciul mi mój. Wow, the system. Fuck you. Mam zabitych. Mam staty na cztery, cztery i sześć. A jakoś się to, to tam normuje. Będę sobie musiał uzbierać kasę na jakąś lepszą broń. Z tej gry. W tej grze. Zabiłem. Jeszcze muszę pogadać. Wow, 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 wow. Ech, na heada. Ze snajperki gościu mnie pociągnął. Go, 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 go. Mapa jest bardzo mała. I tu jest też trochę... Ja, ja lubię mapy duże, bo takie malutkie tu wszędzie jest graczy. Niektórzy może to lubią, niektórzy nie. Każdy ma jakieś tam swoje wyjaśnienia. Jezus, jest pistoleta przypadkowo. Weszłem. Fajnie, że tutaj są takie wyświetlenia, jak ktoś się napisze, to Wanda cię pisze i że on cię zabił, jego buźka, tak. To też jest fajna animacja moim zdaniem. Mm. Nie mogę dużo granatu chyba pisać. Też jest respawn, ta kreska. Przyjąłem od nowa, no z... Będzie co kliknę. Zabiję kogoś granatem? Zabiję. Weszłem. Antyterrorysta. Zabiję go? Ładuję, fuck. Jest! Udało mi się zabić go. Uff. Masakra. O, drugiego na awku był. Jest tutaj, będziemy czekać. Hmm. Pozabijamy sobie tu. O, na dobiciu był i jednak mnie zabił. O, wyrównało się jakoś, remis jest dziesięć na osiem i dziesięć. He.
No, już w, my jesteśmy, o, wygrywamy. To dobrze, to dobrze, to dobrze. Za wygraną więcej kasy się dostaje. O, fuck. O, właśnie o tym wandacie mówię. No, tylko ja się nie dorównam, bo jestem znowu stokowy, jak to niektórzy mówią. Jestem goły. Tak więc, że ciężko jest mi rozwalić innych, co mają lepszą broń. Ale nie, trzeba się jakoś postarać. Z granata im tam wjadę, to może coś się stało zrobić. Idę do niego. Granat może go zabije. Eh, nie zabij go. Dobra. Sebastian, postaraj się. Sebastian, postaraj się. <laughs> Czy udany uzro... A, dobra, tu są zadania. Rozkład króla Kublicka. O, prawie go zabiłem. Yes! Zostało mi trzydzieści sześć H P. Oj, z góry mnie wziął gościu. Drużynowy deathmatch jest fajny, bo zwykły deathmatch to jest trochę, trochę cheatowaty. O tak to ze Steam jeździ, a drużynowy to jest taki tam, jest znaczy samotny taki. Dla mnie to jest cheatowaty. To jak w C S-ie. W C S-ie masz tylko drużynowy. E. Asystę też można mieć. Ale ja tam nie patrzę na asysty. No, jeszcze siebie wyrąbałem granat. Co ładujesz, co ładujesz? Twoja wina. Kto ładuje, jego wina. Się skampimy. Hm. <clears throat> Do góry patrzymy, czy nikt nie siedzi. Siedział tam! A z drugiej strony jest. Coraz lepiej mi idzie. Mam jeden H P.
Ja coś zdołam jeszcze ugrać. O, nie, nie zdołałem ugrać nic jeszcze z jednym H P. Ale nic. Ja mu z kluczyka pociągnę, to... To ja, nie bój się, to nikt więcej. A, schował się. Schował się. Schował się. Dwóch. Yes. Dobra, dwóch razy sztuka. Jeszcze powinno być jeden, ale... Jak się respię, to jestem tymczasowo nieśmiertelny, ale... No. Już jest sto siedem. Ach, już wychodzą do przodu. Będzie trzeba ich przytrzymać. O! Myślałem, że go granat zabije. O, piesiu zaczyna już czekać, się denerwować. O! Mhm. A, double kill. Yeah. Juhu, wymiatam. Double kill. O. <laughs> Nie zrobiło się tego. Bum, może tędy się ustawa, lampeczki świecą. No, może by ciemno nie było. Granatę mam. Jest, zabijemy tego przynajmniej. Już jest sto trzydzieści cztery.
Oj. Idziemy tam do swoich. Tam nie jest mój. Tam jest. No, dobrze, że walnąłem granata, bo przynajmniej zobaczyłem H P K. Pasek H P zobaczyłem przynajmniej. Zniszczyć go. Ten skrucza, czy co to ma być? Jest. O, za chwilę zabijemy. Co? Amunicji nie mam. Ale z pistoletu. O, dobrze, nawet tyle amunicji nie miałem. Już jest blisko, jeszcze tylko pięć kill i niebieska drużyna wygra. Czyli skład. Nasz skład. Ja. Ale mi się fuksło, że granatę rzuciłem. Jest! Wygrana! Win, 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 win. Okej, zobaczymy sobie, ile mamy P D. Dostajemy ile punktów. No to dobrze. To na tyle, moi widzowie. Zapraszam do subskrybacji, komentowania i lajkowania.